Słuchajcie, to znowu ja, oczywiście po nagrywkach przypomniało mi się, znowu mam energii full, ale w sobotę jest mój urodzinowy stream. 24 urodziny kończę, czy będzie 24 godziny stream? Nie wiem, ponieważ wieczorem mam imprezę, aczkolwiek od rana, gdzieś od 11, 12 do późnej nocy, myślę 19, 20, będzie strumyk, na którym będę rysował wasze pomysły, będzie fajnie, śmiesznie, dużo muzyki, dużo rysowania, animacje, granie w Passepartout, granie w Scrap Mechanika, może pójdzie Minecraft, zobaczymy. Zapraszam was serdecznie w tę sobotę 18 maja. Przejdźmy do odcinka. Siemano, z tej strony Prozure. Dzisiaj będzie rysowanie PAM z Brawl Stars z Farellem. Zapraszam. Od razu na wstępie wiem, ta postać jest niesamowicie podobna do jednej postaci z Overwatcha, a konkretnie Zairy, z tego względu, że się na niej mocno wzorowałem. Szukałem sobie jakiejś podstawy silnej, wielkiej kobiety. Na początku chciałem Vi z Lola wykorzystać, ponieważ ona ma dwie stalowe rękawice, aczkolwiek przypomniałem sobie, że jest Zaira z maszyną, kurczę, która wywołuje czarne dziury, więc mówię, no idealnie, no sam układ ciała, cała sylwetka, wszystko, no nie będę ukrywał, że bardzo, bardzo mocno się wzorowałem, wręcz przerysowałem, ale oczywiście po swojemu, jednak nie chcę tego ukrywać, zawsze jak się wzorujecie na czymś, jak się bardzo na czymś wzorujecie i jest praktycznie 1 do 1, oczywiście nie kalkujcie nigdy, kalkowanie nic wam nigdy nie da, aczkolwiek jeżeli macie obok wzór postaci, która już istnieje i która jest bardzo dobrze znana i tworzycie coś na własny styl, ale na jej podobieństwo zawsze mówcie. Nie ma co się z tym ukrywać, więc ja się z tym nie ukrywam. Dobra, ja się trochę cofnę, żeby być bardziej... Ale jestem roztrzepany. Słuchajcie, dopiero wyszedłem spod prysznica, ale... Cóż, to tylko pokazuje, że na tym kanale jest wszystko do ludzi i dla ludzi, nie? Nie ma co być za bardzo profesjonalnym. Profesjonalny to jestem w pracy. Dzisiaj inny kubek, właściwie już końcówka kawy, więc dzisiaj będzie inny hashtag, ale do tego przejdziemy gdzieś w połowie filmu. Dzięki ci, piękny Farell, za udział w odcinku, za wystąpienie i za miłe słowa, które zaraz usłyszycie, ponieważ ja już przesłuchałem sobie fragment Farella. Bardzo fajnie opisał postać, bardzo ciekawie przedstawił jej mocne i słabe strony i też powiedział fajne słowa o mnie, za co tak naprawdę z serducha serdecznie dziękuję. Witam też wszystkich widzów Farella. Jeżeli nie wiecie, kim jest ten koleś, ten koleś to Prozure albo Łukasz. Tworzę ilustracje z Brawl Stars w jednej serii, rysuję youtuberów jako superbohaterów, robię rysowanie waszych komentarzy i wiele, wiele innych serii, na które was serdecznie zapraszam. Jeżeli chcecie dołączyć do ekipy Prozuraków, to zostawcie suba i tyle. Przejdźmy do odcinka. Słuchajcie, tak jak mówiłem, postać PAM to kawał baby. Jest to kobieta przy kości z odkurzaczem. No, jeszcze właśnie, przy okazji odkurzacza. Komentarz, który został przez was wyróżniony największą ilością łapek w górę, należał do Hingapurzysty i to właśnie Hingapurzysta chciał PAM w odcinku, więc macie tutaj komentarz. Jeżeli chcecie przyszłe postaci, piszcie w komentarzach, kto ma wystąpić w następnym odcinku rysowania z Brawl Stars, ale wybierajcie między Mortisem a Rosą, ponieważ między Rosą a Mortisem jest najwięcej kontrowersji i widziałem najwięcej komentarzy właśnie i na Mortisa, i na Rosę, więc mam nadzieję, że między tymi dwoma postaciami wybierzecie. Kto pierwszy skomentuje i kto otrzyma największą ilość łapek w górę, ten po prostu wyląduje w odcinku. W zależności od tego, kogo wybierzecie, Mortis albo Rosa. Proszę was, między tymi dwoma, bo na te dwie postaci jestem mega nakręcony. No i ten Karl cały czas na tym wózku inwalidzkim gdzieś tam jedzie i stara się dogonić te postaci.
Kiedy go wrzucę dalej, nie wiem, ale mam już naprawdę dobry zarys tej postaci. Ja cały czas o tym mówię, wiem o tym, nieważne. Teraz lecimy z Pam. Słuchajcie, Pam, kawał kobiety przy kości, ma ten odkurzacz swój na plecach i dowiedziałem się, że ona leczy, co mnie bardzo zdziwiło, ale na co nakierowała mnie ta jej wieżyczka z wielkim plusem i w zielonym okręgu. No jakby no nic dziwnego, tak, że jest to lecząca postać. Wszystko, co jest zielone, wszystko, co ma plus, kojarzy się z leczeniem, z jakąś formą naprawy, z czymś takim właśnie, więc no jakby nie było dla mnie zdziwieniem, że ona tym odkurzaczem po prostu leczy te postaci. Ale wiecie co, o samej postaci powie wam więcej Farell, więc mu teraz oddaję pałeczkę, a ja do was wracam za te 2 minuty, więc posłuchajcie Farella i widzimy się dosłownie za moment.
Cześć Łukasz, witam Ciebie oraz Twoich widzów. Na samym początku chciałem Ci bardzo serdecznie podziękować za przepięknie stworzony awatar. Odwaliłeś kawał dobrej roboty, moim widzom również się spodobał, ponieważ widziałem, że pod nowymi filmami piszą komentarze: Farell, super awatar, mega fajnie wyszedłeś. Ja też uważam, że podobieństwo jest 1 do 1. Więc jeżeli szukacie jakiegoś kreślarza, malarza, bazgrarza, jak zwał, tak zwał, z całego serduszka Łukaszka mogę polecić. Ale dość już tych uprzejmości, wiem, że dzisiaj rysujesz nowego brawlera, który nazywa się Pam, więc troszeczkę sobie dzisiaj o nim powiemy. Sama postać Pam jest naprawdę bardzo ciekawa, ponieważ to taka fest przy kości babka z odkurzaczem na plecach. I tu teraz mała ciekawostka. Kiedy ustawicie sobie język Brawl Stars na polski, to w informacji o postaci Pam jest napisane, że ten odkurzacz nazywa się Złomburza. Kto o tym wiedział, niech napisze w komentarzu, bo wydaje mi się, że naprawdę mało osób o tym wie. Sama postać Pam na polu bitwy bardzo super się sprawuje na średni dystans, jak i na daleki dystans, ponieważ jej odkurzacz wyrzuca, zamiast zasysać, to wyrzuca 9 śrubek naraz naprawdę z szybką prędkością, więc jeżeli do nas podejdzie postać na blisko, zdążymy go bardzo szybko spunktować i prawdopodobnie przyjmie atak 9 śrubek. Na daleki dystans również możemy odpychać przeciwnika i możemy zaskoczyć postacie, które posiadają bardzo mało HP. Ale co najważniejsze, Pam ma super umiejętność, czyli Ultimate Attack. Kiedy nabijemy sobie całego ulta, Pam stawia Tureta, który leczy naszych sojuszników w jego obrębie, co sprawia, że Pam jest naprawdę mega ciężkim przeciwnikiem dla innych profesji.
Dobra, ja rozumiem, że można być roztrzepanym, ale bez przesady. Dzięki ci, Farell, za przybliżenie postaci Pam, więc teraz cóż, ja powiem coś od siebie od strony tej technicznej, merytorycznej, ale w rysunku. Słuchajcie, sama postać przysporzyła mi trochę problemów, nie wiedziałem dokładnie, jak ułożyć jej ręce, czy zrobić ją bardzo napakowaną, czy raczej taką właśnie przy kości, raczej grubiutką w tę stronę, czyli nie jakieś mocno widoczne mięśnie, tylko takie flaczki grubsze, wiszące. Postawiłem na przypakowanie, postawiłem bardziej na zbliżenie jej do Zairy, czyli do takiej babeczki, która... Słuchajcie, ten odkurzacz musi trochę ważyć, ona to nosi na plecach, nosi to tutaj przepasane przez ciało, trzyma go cały czas w łapach. Wiecie, jak to wygląda trochę? To wygląda troszeczkę jak minigun grubego z Team Fortressa. Właśnie z tym mi się też kojarzyło, z takim trzymaniem miniguna, więc uznałem, że to musi trochę ważyć. To nie może być lekkie, tym bardziej, że jest wielka tuba, która tam się ciągnie aż do tego plecaka, tak to nazwijmy, czy do tego pojemnika, tej tuby na plecach, więc to wszystko musi ważyć. To raczej nie jest plastik, to raczej nie jest aluminium, tylko to jest jakaś stal, bądź coś tego pokroju. Stąd właśnie jej mięśnie i takie przypakowanie. Jakby tutaj nie żałowałem jej, skoro ma być wielką kobietą, to też musi mieć czym oddychać i myślę, że fajnie to pasuje. Dodałem jej taką bandanę, przepaskę na szyi w postaci skórzanej, takiej raczej w kolorach brązu, żeby coś pasowało do spodni, ponieważ u góry nie mamy nic w kolorach brązu. Mamy jedynie włosy, które są takie rudo-czerwone, raczej taki redhead bardziej to jest niż rudy. Mieliśmy już ręce z głowy, mieliśmy z głowy jakby cały tułów, cały tors, tutaj wszystko było zarysowane elegancko. Spodnie nie były wielkim problemem, zarysowałem po prostu takie bago spodnie, takie dreso wycierusowo podobne. Cały czas walczę z tym, jak cieniować ten materiał. Powiem wam szczerze, że <laughs> miałem rozmowę telefoniczną z moim tatą, który malował obrazy swojego czasu i on mi sprzedał taki patent, jak sobie zobaczyć w rzeczywistości, jak pada światło z latarką. Tam kiedyś może wam przybliżę ten temat. Jest to trochę głupie, ale działa i mam nadzieję, że w tych nowych postaciach widać, że te materiały są już troszkę lepiej pocieniowane. Takie all over the place. Jest taki ze mnie jest poliglota. Sam siebie denerwuję, jak mówię po angielsku, ale czasami nie wiem, jak to powiedzieć po polsku. Że są wszędzie po trochu i nie wiadomo, gdzie właściwie pada światło. O, w ten sposób. Także starałem się tego uniknąć i mam nadzieję, że to wyjdzie w finalnej pracy, ale już na linearcie trzeba konkretnie zarysować zgięcia materiału, gdzieś tam pod kolanem, na łydkach, na udach. Oczywiście to jest bardzo ważne, żeby to nie było ani za luźne, ani za mocno opięte, żeby to nie przypominało potem lateksu. Sam gnat też był mega, mega ciekawą zagwozdką dla mnie. Postanowiłem dodać wielki zielony kryształ, który gdzieś tam te leczenie też z tej wieżyczki pochłania. Wiem, że mogłem trochę przekombinować, ponieważ nie jestem przekonany, czy PAM leczy sama w sobie. Jakby za mechaniki gry nie możecie mnie karcić, za nieznajomość mechanik gry nie możecie mnie karcić, aczkolwiek jeżeli wieżyczka PAM leczy, to uznałem, że ten wielki odkurzacz, jeżeli coś z siebie wysyła jako dmuchawa, to myślałem bardziej pod kątem może jakiegoś leczenia właśnie z Team Fortressa, czy jakaś wiązka lecząca, bądź chociażby z Overwatcha. Nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa ta postać, ale wiecie, o kogo mi chodzi, ta Anielice właśnie z takim promieniem też. Więc uznałem, że kryształ zielony w centrum naszego gnata, który będzie obity blachami niebieskimi, żeby gdzieś tam jeszcze dodać jakieś okablowania, jakieś guziczki, jakieś zastawki, jakieś tam jakieś rurki, coś, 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 żeby to było wszystko połączone ze sobą, żeby pierwsze wrażenie było, że to nie jest taki kloc i nie wiadomo, co jest w środku, tylko tam widać, że są zasłonięte blachami na bokach, jest wielki kryształ, który generuje właśnie tę moc wysyłaną potencjalnie w przeciwnika, bądź właśnie w sojusznika, żeby go uleczyć. I ja tak to widzę swoimi oczami. Jeżeli ta postać finalnie w grze nie leczy sama z siebie, to powinna, myślę, że to byłaby ciekawa postać, gdyby była stricte i wyłącznie tylko nastawiona na leczenie, jakby tylko do grania w drużynie, ponieważ takie postaci też są potrzebne w takich grach, tym bardziej, że w Brawl Stars jest mnóstwo trybów drużynowych, na które taka stricte lecząca postać mogłaby doskonale odnaleźć się tylko w tej jednej dziedzinie i I tak sobie to wymyśliłem po prostu. Line art i kolorowanie było jak zwykle robione w Animate'cie, natomiast cieniowanie było robione w Photoshopie. Tym razem postawiłem na mocne cienie, nie bawiłem się z miękkimi, aczkolwiek dałem sobie krycie tak na 50% i twardość też na 50%, żeby szybko, fajnie zacieniować pierwszą warstwę skóry, piersi, bo wszystko, co jest okrągłe, jest cięższe do zacieniowania, ponieważ wszystkie zakrzywienia, wszystkie niedoskonałości są od razu widoczne i wychodzą na takie kwadraty i nieciekawe kąty, aczkolwiek no, w okrągłościach jak piersi, czy chociażby biceps, gdzieś tutaj barki, zawsze muszą być miękkie cienie, przynajmniej w moim odczuciu, jeżeli cieniuję twardymi, to nie wygląda to ciekawie, więc cieniowałem od początku miękkimi, dopiero potem twardymi, po trzecim, czwartym, piątym nawarstwieniu cieni na małym kryciu, tam 15-20% krycie było na ściemnianiu liniowym. Polecam serdecznie ściemnianie liniowe z jakimś ciemnym brązem bądź burgundem. Dopiero potem zacząłem dodawać twarde cienie, gdzieś właśnie pod piersiami, gdzieś tutaj nad bronią, wszędzie, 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 gdzieś tam z tyłu na tym plecaku, na tej całej tubie, żeby to też było odcieniowane, gdzieś pod spodniami, wszystko co miało rzucać cień, ten cień rzuciło. Dałem jeszcze przejaskrawienia na też kryciu dosyć sporym, może 45%, coś takiego, żeby rozświetlić twarz, rozświetlić trochę włosy, rozświetlić bicepsy tam gdzie trzeba i tak dalej. I na końcu dodałem sobie z FX Packa od Killera, Killer Pack, bardzo go polecam, jest chyba najlepszym, do jakim do tej pory pracowałem, jest mnóstwo PNG-ków do pracy. Dodałem sobie właśnie efekt naszej wieży leczącej, dokręciłem trochę filtry, pobawiłem się kolorystyką, dodałem sam z siebie plusa z samym obrysem i ze zwężeniem do środka właśnie zrobionym za pomocą cienia wewnętrznego, ale z kolorem białym. Tak jakby on był sam hologramowy i nie do końca wiadomo, czy on jest płaski, czy on jest taki właśnie 3D. Bardzo mi się to podoba. Oczywiście na koniec zmontowałem w tło z nadchodzącego Cyberpunka 2077, więc cały kredyt z tła idzie do twórców grafik do Cyberpunka, aczkolwiek bardzo podoba mi się ta neonowa tablica i pasuje tutaj idealnie. I w ten oto sposób ja kończę gadanie i przedstawiam wam gotową PAM, kurczę, w mojej kresce. Mam nadzieję, że wam się podoba, mam nadzieję, że jesteście zachwyceni, że jesteście przede wszystkim zadowoleni i zaspokojeni i usatysfakcjonowani. Tego słowa szukałem. Że jesteście usatysfakcjonowani i że was nie zawiodłem i mimo, że mocno, mocno, mocno wzorowałem się na Overwatchowej postaci, to jednak widać, że jest to PAM i widać, że jest to obrazek, który siedział w mojej głowie, kiedy spojrzałem na nią pierwszy raz. Cóż, z mojej strony to wszystko. Jeszcze raz dziękuję Farellowi za udział w odcinku, dzięki za tyle miłych słów. No i jak nie widzieliście, jak robiłem awatar dla Farella, a jesteście widzami Farella, bądź po prostu chcecie zobaczyć, to macie w przypiętej karcie u góry właśnie link do powstawania awatara dla Farella. Ja się z wami żegnam. Oczywiście piszcie w komentarzach pomysły na następne odcinki między Rosą a Mortisem. Zostawcie lajka pod komentarzem z postacią, którą chcecie zobaczyć i cóż, to chyba wszystko. Hashtag, może tym razem zróbmy hashtag urodziny, ponieważ w sobotę jest mój urodzinowy live, który będzie od rana do samej nocy, ponieważ potem jest impreza, ale będzie się naprawdę dużo działo, będziemy rysować wasze pomysły, będzie śmiesznie. Mam nadzieję, że dam radę i cóż, widzimy się w sobotę na live'ie około 11, 12, a do której będzie, nie wiem, zobaczymy, aż dam radę. A tak długo, aż dam radę w ten sposób. Trzymajcie się, do zobaczenia, mam nadzieję, w następnym filmie. Wtorek i czwartek o 17 i dodatkowo w środę, poniedziałek, piątek, zależy czy mam czas. Trzymajcie się, cześć.